Październik jest jednym z bardziej wyczekiwanych miesięcy ze względu na event halloweenowy, którego Niantic jeszcze nigdy nie zaniedbał. Ale czy reszta miesiąca przyniesie równie ciekawe eventy i Pokemony, co jego końcówka? Zapraszam Was na przegląd października. Zacznijmy sobie od pięciogwiazdkowych rajdów. Na początku października będą jeszcze rajdy, które przeszły z końcówki września, czyli Entei, Raikou i Suicune i one pozostaną na rajdach do 6 października. Potem na rajdy wchodzi Guzzlord z debiutem Shiny i pozostanie tam do 20 października i po nim na rajdy wejdzie Darkrai i będzie tam do 3 listopada. No i tutaj bez większego zaskoczenia, jeśli widzieliście mój materiał o przeciekach na październik i listopad, to już wiecie, że właśnie te Pokémony będą na pięciogwiazdkowych rajdach, a jeśli go jeszcze nie widzieliście, zachęcam do zerknięcia po obejrzeniu tego materiału, link znajdziecie na dole w opisie. Zostając jeszcze na chwilę przy pięciogwiazdkowych rajdach, wspomnę o Raid Hourach, bo nie każdy zdaje sobie sprawę, że w każdą środę między 18 a 19 jest Raid Hour, podczas którego na niemal każdym gymie jest pięciogwiazdkowy rajd. Także środy o 18 to jest świetny czas, żeby właśnie rajdować te legendy i jeśli jeszcze nie macie z kim, jest to super okazja, żeby przejść gdzieś na przykład do parku, czy do miejsca, gdzie macie w okolicy najwięcej gymów i zwyczajnie poszukać sobie kogoś do rajdowania. No i w przyszłym miesiącu, w październiku, te raid houry rozkładają się tak, że 4 będziemy mieli drugi i ostatni raid hour na Raikou, Suicuna i Enteia. 11 i 18 października będziemy mieli dwa z rzędu raid houry na Guzzlorda i wreszcie 25 października będziemy mieli raid hour na Darkraia. I to też będzie jeden z dwóch Raid Hourów na Darkraia, bo jako że Darkrai jest na rajdach do 3 listopada, to jeszcze drugi Raid Hour będzie miał 1 listopada. Czy któreś z tych Pokémonów warto rajdować? Jeszcze jak! Entei i Raikou to świetne raid attackery, zresztą Darkrai tak samo. Guzzlorda niby można wykorzystać na jakichś ligach, ja osobiście rajdowałbym go tylko w przypadku, jeśli byście chcieli złapać Shiny. Ok, przechodząc do Mega Raidów. Obecnie na rajdach mamy Mega Gardevoir i pozostanie tam ona do 6 października. Potem do 20 października na rajdach będzie Mega Gengar i wreszcie do 3 listopada na rajdach będzie Mega Banette. Z tych Pokémonów jak najbardziej można, a nawet trzeba rajdować Mega Gardevoir i Mega Gengara, bo są to naprawdę świetne mega na rajdy. Zresztą tak samo jak do zbierania cukierków, bo oba mają dwa typy. Mega Banette, jeśli już macie, to można pominąć. No i wreszcie na koniec segmentu rajdów zmiana na Shadow Rajdach. Zapdos miał być przez najbliższe 3 miesiące od startu tego sezonu Adventures Abound, ale Niantic zmienił zdanie i teraz wprowadza na rajdy Shadow Moltresa. Na razie został on zapowiedziany tylko na ten jeden miesiąc, zobaczymy, czy zostanie to przełożone na kolejny listopad. No i w informacjach dostarczonych przez Niantica nie ma zaznaczonego, że Shadow Moltres będzie mógł być shiny, ale to tylko błąd, prawda, Niantic? Prawda? Tyle o rajdach, przejdźmy do Spotlight Hourów, które, przypominam, są w każdy wtorek od godziny 18 do 19. No i tutaj najpierw 3 września będziemy mieli Slowpoke'a z bonusem 2 razy cukierki za transfer. Potem 10 października będzie Shroomish z bonusem 2 razy doświadczenie za ewolucję. 17 października będziemy mieli Pumpkaboo z bonusem 2 razy Stardust za łapanie. 24 października będzie Phantump z bonusem 2 razy doświadczenie za łapanie. I wreszcie 31 października będzie Yamask z bonusem 2 razy cukierki za łapanie. Ze wszystkich tych Pokémonów tylko Phantump nie został zaznaczony jako Shiny, ale to się może zmienić, bo może dostać debiut Shiny podczas eventu halloweenowego. No i właśnie, przejdźmy sobie teraz do eventów października. Jest ich całkiem sporo i większość wydaje się być naprawdę ciekawych. Zaczynamy od eventu, który będzie trwał od 5 do 7 października. Jeszcze nie wiadomo, co to jest za event. Prawdopodobnie będzie to coś związanego z detektywem Pikachu, bo Niantic sporo ostatnio teasuje na swoim Twitterze newsów, które właśnie mogłyby na to wskazywać. Potem w weekend od 7 do 8 października, czyli w trakcie trwania tego poprzedniego eventu, będziemy mieli Go Battle Weekend. Następnie od 12 do 17 będziemy mieli Harvest Festival i prawdopodobnie wtedy zadebiutuje Smoliv. W trakcie trwania tego eventu, 15 października, będzie też Community Day i już zostało zapowiedziane, że będzie to Community Day na Timbura. Na pewno nagram na ten temat materiał z poradami, jak najoptymalniej grać podczas tego Community Day'a. Jeśli nie chcecie tego przegapić, zostawcie suba, o ile jeszcze tego nie zrobiliście. Przechodząc dalej, 21 października będziemy mieli Incense Day i nadal nie zostało potwierdzone, na co to będzie Incense Day. Przewidywania są takie, że będzie to Skorupi. Nie do końca mi się to wpisuje w całą resztę miesiąca, ale jeszcze zobaczymy. No i wreszcie na koniec dwa, a w zasadzie nawet w tym wypadku trzy najciekawsze eventy. Zaczynamy od pierwszej części eventu halloweenowego od 19 do 26 października i płynnie przechodzimy do drugiej części eventu halloweenowego od 26 do 31 października, ale ta część eventu została połączona z Team Go Rocket Takeover, także wreszcie zmienią się Pokémony na liderach. Miejmy nadzieję, że na jakieś lepsze niż są teraz. Zmieni się Pokémon u Giovanniego i prawdopodobnie będzie to Regigigas. I jest szansa, że będzie też wtedy weekend rajdowania Shadow Lugii. Już nie wspominając o pozostałych atrakcjach, jakie nas wtedy czekają, czyli nowych debiutach Shiny i niemal na pewno debiutach nowych Pokémonów. No i to by było na tyle. Zostały jeszcze informacje o showcase'ach, których nie powiedziałem, a też już znamy wszystkie showcase'y, które będą w miesiącu październiku. Dajcie znać, czy w ogóle interesuje Was taki materiał, w którym omawiam wszystkie showcase'y. Jeśli tak, to nagram to niezależnie od tego, czy w formie filmu, czy w formie shorta. A i tak, i tak będę o tym wspominał przy okazji każdego eventu, tak jeszcze dla przypomnienia. Dajcie znać, co sądzicie na temat tego miesiąca. Jak dla mnie zapowiada się całkiem ciekawie, jeszcze zobaczymy, bo nie mamy w tej chwili wszystkich informacji. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!